Dobra, mam nadzieję, że teraz jest okej, coś tu widać fajnego i w ogóle mnie słychać i nie słychać tych dzieci. Za chwilę zajdzie słońce, więc nagrywam to jeszcze raz. Dobra, Jezu, muszę się skupić. Ah, dzieci. Uciekłam przed tymi dziećmi, a one tutaj do mnie przyszły. Cześć. Słuchajcie, dzisiaj obudziłam się z, taką, z takim słowem w głowie małpowanie. No i pojechaliśmy w skały. I nie będzie o technikach linowych, tylko będzie właśnie rozkminka o tym słowie małpowanie. O co chodzi? Więc e, zaczęłam sobie sprawdzać w necie, czy faktycznie małpy w odróżnieniu od innych zwierząt taką mają jakąś, nie wiem, szczególną, e, szczególną cechę z tym naśladownictwem, czy to tak się w ogóle przyjęło i tak w ogóle tak nie wiadomo, o co chodzi. No bo tak sobie pomyślałam, no skoro to jest małpowanie, no to od czegoś się to wzięło, no, no nie od owcy, nie, nie od kota, tylko od małp. Więc zaczęłam sprawdzać, czy faktycznie małpy to są takie wyjątkowe w tym naśladownictwie, czy po prostu to jest taki przypadek. Wiecie, że jest ponad dwieście sześćdziesiąt cztery gatunki małp? Poczytałam sobie parę takich, w ogóle kilka badań na ten temat i wiecie, co z tych badań wyniknęło? Że część małp, owszem, naśladuje, ale część nie. Czyli nie idzie według jakiegoś tam wzorca, tylko znajduje własne metody. Nauczono orangutany, żeby, aby wydobyć orzeszek z tulejki, to trzeba do tej tulejki nalać wody. No i myślano, że tak samo szympans to zmałpuje, a okazało się, że nie. Szympans w ogóle poszedł na skróty i w ogóle się wycwanił i po prostu do tej tulejki nasikał. Małpa małpie nierówna. I teraz zobaczmy, co to małpowanie, naśladownictwo, jak to w ogóle przełożyć na człowieka. Więc jak się rodzimy, to się uczymy przez naśladowanie tego, co robią nasi opiekunowie. Czyli nieważne, co powie rodzic, ale co pokaże i co zrobi rodzic. I my powtórzymy to. Czyli jak rodzic mówi, nie jedz słodyczy, bo one są B, a sam je słodycze, no to wiadomo, że będziemy jeść te słodycze, prawda? No bo naśladujemy. No i tak to sobie trwa, my się rozwijamy, naśladując właśnie te zachowania, ale w pewnym momencie rodzic powinien też powiedzieć, teraz działaj sam, teraz myśl po swojemu. Bo jeżeli będziemy dalej naśladować, to zabrniemy w taki kozi róg. Za chwilę zajdzie słońce, więc nagrywam to jeszcze raz. Zabrniemy w taki kozi róg.
Czyli w pewnym momencie musimy się odłączyć od tego naśladownictwa, żeby odkryć coś nowego, żeby zrobić coś nowego. Jeżeli będziemy tylko naśladować, to zostaniemy w takim właśnie kozim rogu. Jeżeli jesteśmy twórcami, artystami, to właśnie ten, że tak powiem, potencjał tkwi w tym, że jesteśmy oryginalni. Trzeba znaleźć swój styl, bez naśladowania, małpowania tak zwanego. I tak samo to się tyczy takiego życia, wiecie, społecznego. Bo jeżeli nie wykształcimy w sobie tego dosyć wcześnie i tak świadomie, że jesteśmy odpowiedzialni za to, co robimy i za sposób, w jaki to robimy, to będziemy szli za takim, będziemy w takim owczym pędzie. Jak o zwierzętach, to o zwierzętach. Będziemy w takim owczym pędzie i będziemy bardzo podatni na manipulacje. W świecie naukowców panuje podobno przekonanie, że małpy naśladują lidera ze względów posłuszeństwa. No, a jak jesteśmy podatni na manipulacje, to łatwo jest nami sterować. Więc po prostu to niemałpowanie to się dotyczy właściwie każdej sfery naszego życia. Od tego artystycznego tworzenia i tak dalej, do, do konkretnych zachowań społecznych. Także no taka rozkminka o małpowaniu.
Najważniejsze są te dwa ucha z tyłu, ponieważ pociągamy palcami wskazującymi w taki sposób, żeby pięta dobrze zagnieździła się w gnieździe stopy buta. Elementem wspinacza górskiego i również skałkowego jest kask.
Będziesz... W skałach też to się przydaje, ponieważ na przykład jeżeli partner robi jakąś drogę i znajduje rozwiązanie jakiegoś problemu, to na przykład często się tym chwali. Ej, ja to zrobiłem tak, zrób to w ten sposób, to ci się to uda. No ale jeżeli partner jest ode mnie silniejszy, to ja zastosując jego metodę niekoniecznie wyjdę z tego problemu. Czyli muszę też zaufać sobie, swoim umiejętnościom na przykład technicznym i jak zaufam swoim umiejętnościom, to, to wyjdzie. No przeważnie tak, tak jest. Czyli jaki wniosek? Małpa małpie nierówna.